Cześć, tu Franek. Dziś jestem w Bolonii, w Muzeum Ducati. Za moimi plecami znajduje się kombinezon Casey'ego Stonera z dwa tysiące ósmego roku. Muzeum Ducati w Bolonii to jedno z najciekawszych muzeów motocyklowych na całym świecie. Na tym motocyklu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Mike Hailwood w wieku trzydziestu ośmiu lat wygrał wyścig T T Isle of Man. Na tym motocyklu Loris Capirossi wygrał Grand Prix Katalonii, a Troy Bayliss został Rookie of the Year. Przede mną motocykl Ducati dziewięćset szesnaście F dziewięćdziesiąt cztery, na którym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku podczas jego debiutu w klasyfikacji World Superbike Carl Fogarty, brytyjski zawodnik, zdobył Mistrzostwo Świata World Superbike. Było to jego pierwsze z czterech mistrzostw. Motocykl Andrei Dovizioso z dwa tysiące szesnastego roku. Był to pierwszy motocykl z tak rozbudowanym pakietem aerodynamicznym. Dzięki tym skrzydłom potrafił on osiągnąć nawet trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W dwa tysiące szesnastym roku zawodnicy Ducati wygrali dwa wyścigi. Andrea Iannone wygrał pierwszy wyścig na torze Red Bull Ring w Austrii, Andrea Dovizioso wygrał w Malezji. Motocykl Pecco Bagnaia z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. W sezonie tym wygrał aż siedem wyścigów i przypieczętował tym tytuł Mistrza Świata. Mistrzostwo Pecco Bagnaii było pierwszym mistrzostwem po piętnastu latach dla Ducati od czasów Casey'ego Stonera. Było to też pierwsze mistrzostwo od pięćdziesięciu lat, kiedy włoski zawodnik zdobył mistrzostwo na włoskim motocyklu.